Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na serii Od Milionera do Farmera. Dzisiaj będziemy kończyli już nasze żniwa, zbiory tradycyjne kombajnem. Jadę właśnie kosić pole soi, ostatnie z pól, jakie mam do skoszenia. Mam nadzieję to dzisiaj na odcinku zakończyć, no już gdzieś tam w kolejnych odcinkach brać się za siewy. No a na samym końcu jeszcze za zbiory buraka cukrowego, no ale tam się już grubsza robota szykuje, bo sam odwóz będzie naprawdę e, ciężki. E, także tutaj akurat e, buraki też sobie zostawię na sam koniec ze względu na cenę, która będzie po prostu im później będą one kopane, tym będzie ona większa. E, dlatego też no, zwlekamy dosłownie do ostatniej e, chwili. Dobra, jesteśmy na polu. Tutaj taka mała wyrwa powstała, bo musiałem przestawić nieco pryzmę z obornikiem, ponieważ była ona trochę za daleko i nie chciał mi się obornik produkować. Też ja tam będę musiał jakieś pięć ton sobie dorzucić tego obornika. No bo jednak troszkę go natraciliśmy przez jakieś dwa, trzy odcinki. Kurczę, mogłem tą szybę sobie umyć, ale już trudno, już tyle to... Dobra, w sumie lekko go tam może podmyjemy, ten nasz kombajn. E, o, coś takiego niech to będzie. I tak się jeszcze umorusa, i tak dzisiaj przy tych żniwach, bo całe pole skosi, to trochę roboty dla niego będzie. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy z tą soją i też ile jej będzie. E, ogólnie rzecz biorąc, no niby ma być ponad dziesięć ton, dlatego też e, samej stoi z dwiema autosankami. No tam teoretycznie powinno jakieś dziesięć ton się zmieścić. W stodole już też przygotowałem sobie miejsce do wysypania tego wszystkiego. Poprzestawiałem trochę maszyny już pod wiatę, no bo w sumie żniwa to raczej te maszyny będą... E, sorry, żniwa, zimę te maszyny raczej spędzą pod wiatą, a akurat w samej stodole będą ciągniki, być może kombajn do buraków, a na pewno kombajn do zboża. Jeszcze zobaczę, jak będzie z headerem. Być może będzie tak, że kombajn do buraków będzie pod wiatą, a header będzie w stodole. To jeszcze powiem Wam, że jest do przemyślenia. Zobaczę jeszcze, jak tutaj wszystko się potoczy, ile będę miał miejsca przede wszystkim, no bo jednak na chwilę obecną, no to jedna część stodoły już jest zapełniona, druga część no będzie i w sumie zostają nam dwie, dwa jakby takie wrota na przejazd. Teoretycznie dwa ciągniki mogą tam się zmieścić na jednym takim przejeździe, a w drugi przejazd mógłbym na przykład schować kombajn. Zobaczymy właśnie bliżej, że tak powiem, zimę. Na chwilę obecną październik. Myślę, że dzisiaj jeszcze po tych zbiorach, chociaż nie, już dzisiaj nie zdążę, jutro po tych zbiorach wyczyszczę kombajn, obdmucham, obmyję go tak z grubsza i wstawię już też go do stodoły. Akurat tam będę sypał w drugi róg, czyli tam powiedzmy jak się patrzy od wjazdu na lewą stronę stodoły, to też tam sobie od razu kombajn przy tym, przy tej soi postawię, a żeby tam i tak już nie jeździć, bo nie będzie tam miało to sensu, a też kombajn raczej tam nie powinien wadzić, bo soję, jakby wspominałem, będziemy dopiero sprzedawać gdzieś w okolicach lipca, <laughs> więc rok czasu praktycznie będzie ta soja leżała u mnie. No ale jeżeli chcemy osiągnąć dobrą cenę, to niestety, ale tak musimy zrobić. A co innego jest z pszenicą i z pszenżytem, które w sumie już gdzieś tam na tych dniach będzie sprzedawane. Ja tutaj będę musiał poza odcinkiem się troszkę pobawić. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. O tak, tutaj będzie zaraz ładnie widać, jak ładnie teren jest tak opuszczony przy tej pryzmie. Tam po prostu trzeba będzie mm, skarpę idealnie zrobić na prosto, wygładzić ten teren i no i powinno mieć to wszystko ręce i nogi. Tutaj widzę, że akurat ugniatania ścierniska nie będę miał. No poniekąd szkoda, ale z drugiej strony to może nawet i dobrze. Teraz zobaczymy, jak my tutaj przejedziemy. No teraz tutaj ładnie widzicie, jaka jest wyrwa, ale to jak mówiłem sobie wyprostujemy gdzieś tam poza odcinkiem, ja to sobie ogarnę na spokojnie. Ale teraz po prostu nie ma za bardzo czasu. Jest dopiero połowa zbiornika niespełna, także też ten drugi przejazd sobie przejedziemy dookoła, a potem będziemy jeździli w drugą stronę już zgodnie ze wskazówkami zegara. To też, żeby rura była na zewnątrz, akurat do wysypu. No i akurat cztery tony będą. No teoretycznie tej soi im więcej, tym lepiej. No ale zobaczymy właśnie, ile jej tutaj sypnie. No niby tam mi pokazywało coś ponad dziesięć ton. Aż w szoku byłem, no ale zobaczymy, ile tego ostatecznie uda nam się zebrać, bo jestem tego bardzo ciekawy. dwadzieścia tysięcy na koncie, dużo i niedużo. Muszę Wam powiedzieć, że wszystkie maszyny aktualnie, jakie mi są jeszcze w tym sezonie potrzebne, mam zakupione. No może oprócz przyczep, ale to już tam jestem z dwoma sąsiadami dogadany, że tam od nich jakieś przyczepy pożyczę i prawdopodobnie będę, że tak powiem, wykaszał, raczej wykopywał buraki na zestawy. Pełne zestawy będę na trzy ciągniki moje odwoził na skup. Chyba że może z którymś z sąsiadów jeszcze się dogadam o jeszcze jakiś ciągnik, no to wtedy byśmy sobie jeździli na trzy zestawy, a na przykład samej albo duży zetor by kopał tym kombajnem. Aczkolwiek w sumie kombajn jest raczej pod większy ciągnik, więc tutaj myślę, że samik by musiał jeździć. Ale to zobaczymy, bo jeszcze w międzyczasie musimy i tak wykonać siewy, także dużo się jeszcze może pozmieniać. Jak mówiłem, maszyny już są kupione, kolejne maszyny dopiero będą kupowane gdzieś tam późną zimą, wczesną wiosną. E, tutaj głównie chodzi mi jeszcze o kosiarkę, zgrabiarkę, przetrząsarkę, e, siewnik do buraków i do kukurydzy, bo to są takie maszyny, które głównie są mi potrzebne. Będą one raczej kupowane jako maszyny używane, ponieważ nowych maszyn no na razie nie planuję kupować. Znaczy, No nie planuję. No nie planuję kupować za swoją gotówkę, czekam na jakieś dofinansowania. To też, żeby mi po prostu było to łatwiej zakupić. No bo jednak z dofinansowaniem wiadomo, że zawsze jest lżej. Tak też jak wspominałem i we wcześniejszych odcinkach, gdzieś tam planuję wzięcie tego młodego rolnika i za te sto pięćdziesiąt tysięcy kupno jakiejś tam jeszcze jednej działki i przy okazji też tutaj przy okazji tego kupna działki, łąki, kupno też właśnie łąki, tak? Ale to zobaczymy, jak to jeszcze tutaj wyjdzie, bo na chwilę obecną ciężko jest mi powiedzieć, czy cokolwiek w okolicy znajdę. To jest taki plan, żeby przeznaczyć go pod kupno ziemi, ale czy cokolwiek uda mi się zakupić, to się jeszcze wszystko okaże w praniu. Dobra. W sumie sobie pojedziemy teraz tam, wykosimy ten ala clean, żeby chociaż te cztery tony były pełne i będziemy mniej więcej już na wprost jeździć. W sumie fajnie, szybka akcja poszła. Myślę, że jeszcze dzisiaj jakby się chwilę udało gdzieś tam, to wjedziemy sobie z wapnowaniem. Zwapnujemy tutaj troszkę i tutaj chyba akurat bez talerzówki się obędzie, po prostu wjadę od razu z orką, ale to ta orka gdzieś tam będzie dopiero w kolejnym odcinku. Tak, żeby tutaj po prostu jak najszybciej przystąpić do siewów, które i tak będą pewnie późno, bo gdzieś tam w okolicach listopada, jak znam życie. Być może gdzieś tak pierwszego listopada te siewy zrobimy. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z orką po burakach. Tam też myślę, że mogę ją troszkę przesunąć w czasie, odwlec troszkę, no bo niestety no, te późne zbiory tego buraka mogą się właśnie przyczynić do tego, że będzie potem, może być, aczkolwiek nie musi być problem z tą orką. Zawsze w sumie orkę można wykonać jak najpóźniej, szczególnie jeżeli będą jakieś tam opady i sprzyjające warunki do tego, aby e, można było jeszcze potem wjechać w pole. Więc zobaczymy. Tutaj na tych dwóch działkach będzie pszenica i pszenżyto. Jeżeli będzie nowa działka, to zasiejemy sobie właśnie tą soję. Jeżeli nowej działki nie będzie, no to niestety, ale obędzie się bez soi w przyszłym sezonie. Burak cukrowy będzie tam posiany, obok buraka, sorry, na kukury, kukurydza będzie obok buraka i tyle w temacie. Myślę, że chodzi o zasiewy, raczej tutaj nic więcej się nie będzie zmieniało. Dobra, cztery i pół tony mamy. Myślę, że jeszcze kolejne cztery i pół tony zbierzemy na pewno. A jeżeli chodzi o jakąś nadwyżkę, no to już tego pewien nie jestem, czy aby te dziesięć ton, które miało być, to jest w ogóle realne, ale okej. To już tam pomijam ten fakt. A, przebijemy się tędyk. Zawsze to będzie troszkę łatwiej.
podjechać. No cztery i pół tony na chwilę obecną, chyba tam trzy tysiące chodzi za tonę soja, no to już jest, uważam, dość dużo. Mimo wszystko zarobione, ale to sobie zaraz sprawdzimy. Ach kurde, ten szyberdach sobie zamknę, bo on mnie tutaj trochę drażni. Czekaj, to gdzie się zamykało szyberdach? Tu były drzwi. Tu była kiera. A szyberdach? Dobra, mniejsza o większa. Szyberdach sobie tam zamkniemy później. Tutaj niech się to wszystko ładnie sypie. I my jeszcze sobie wejdźmy w cenę tej soi. E, soja jest w cenie maksymalnej trzy, prawie cztery tysiące złotych, także no, czy ja wiem, czy my tak źle tej soi zbieramy w tym sezonie? E, szybka kalkulacja, cztery i pół razy cztery w sumie, bo myślę, że z dopłatą gdzieś tak około tego będzie. No to tak szesnaście tysięcy złotych powinniśmy około zarobić już w tej chwili, tak? E, z tym, co jest na przyczepie, plus kolejne szesnaście tysięcy niech mi wpadnie za skoszenie pozostałej części, czyli średnio z każdego pola zebrałem po te trzydzieści, e, trzydzieści tysięcy złotych, można by tak rzec. trzydzieści tysięcy za soję, za łubin, za, czy sorry, za soję, za pszenicę, za pszenżyto, to daje już dziewięćdziesiąt tysięcy zarobku. E, zobaczymy po ile i jak dużo sprzedamy tej mojej kiszonki. Ja uważam, że mamy sto ton, więc spokojnie sześćdziesiąt ton mógłbym sprzedać. To jest też, myślę, około sześciu stówek za tonę, e, razy właśnie te sześćdziesiąt ton, to też daje jakieś trzydzieści sześć tysięcy, to już mamy sto dwadzieścia tysięcy zarobione, plus, e, do tego dojdzie nam sprzedaż buraka, myślę, że to będzie kolejne sto tysięcy, wróćcie, kolejne trzydzieści tysięcy, więc no sto dwadzieścia, sto trzydzieści plus trzydzieści, e, tam około, no to jest około stu sześćdziesięciu tysięcy złotych zarobku, także jest dość fajnie. E, zobaczymy jeszcze, jak to będzie, e, z tą premią dla młodego rolnika, ile tych pieniążków nam wpadnie tutaj, bo myślę, że można byłoby naprawdę na tym, e, fajne pieniążki zaoszczędzić, na tych no dwustu tysiącach złotych, jakby tylko to wpadło, ale to jeszcze zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Jak mówiłem też, tak też robię, staram się nie brać kredytów, bynajmniej póki co. W przyszłości pewnie coś tam się weźmie, jakiś większy bądź mniejszy kredyt, ale to jeszcze mm, zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. E, na razie nic takiego nie planuję, żyjemy za gotówkę i uważam, że nawet idzie to w dobrą, e, stronę. Tak się zastanawiam, że chyba jeszcze może dzisiaj byśmy wjechali sobie, e, tutaj z wapnowaniem, bo w sumie z tego pola jeszcze sporo się nie narobimy. Znaczy tutaj długo już to nie będzie trwało koszenie, a jednak mógłbym tutaj wjechać właśnie z wapnowaniem. Jeszcze zobaczymy, jak sam rozładunek mi zejdzie. Może kombajn sobie od razu umyję, to też coś innego się porobi. A zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze sprawdzę sobie tak na szybko maszyny używane. Tutaj mamy akurat przystawkę do kukurydzy New Hollanda. Ogólnie rzecz biorąc, może i bym tego New Hollanda kupił, ale w tej chwili mamy tego naszego Sameya. Pod niego już mam wszystko kupione. Jeszcze tam niedługo będę musiał pojechać i zakupić do niego agregat e, uprawowy. I myślę, że niebawem będą u nas żniwa na pełnej. O, fermentacja akurat w silosie dobiegła końca, także też super. Gdzieś tam może w przyszłym odcinku zrobimy sobie jakieś karmienie tych naszych krów. Zobaczymy właśnie też, jak te nasze krowy tutaj żyją, ile ich jest już i ile mają żarcia. No jest prawie pełno u nich tej, e, tego T M R-u. Słomy również, gnojówki jest tak średnio, także na razie tutaj nic nie będziemy, myślę, robić. Też jeżeli chodzi o te nawozy naturalne, na razie nic nie będę stosował. Może tą gnojówkę wywiozę sobie gdzieś tam, powiedzmy, w okolicach wiosny na łąki i to będzie na tyle, bo raczej tutaj nic więcej nie będę kombinował z tym nawożeniem, dopiero gdzieś tam na żniwa, ale to, czy po żniwach raczej, ale to raczej będzie dany po prostu tylko i wyłącznie obornik pod rzepak i to będzie całe, że tak powiem, nawożenie naturalne, bo też no raczej tutaj więcej tego nie nawieziemy, tym bardziej jeszcze jak te moje krowy tutaj stoją z rozmnażaniem. Za osiem miesięcy, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, niby na czerwca będę miał kolejnych pięć krów, także myślę, że nawet nie najgorzej. Zobaczę, może jeszcze coś tam uda mi się dokupić, ale to, to się tam okaże, że tak powiem, na wiosnę. Czy będą pieniążki na to, żeby jakiekolwiek tam krowy dokupić, na przykład pięć sztuk mniejszych krów. No zobaczymy, zobaczymy, może gdzieś tam nawet w listopadzie to kupię, żeby też przez tą zimę mm, troszkę więcej pozarabiać. Mamy, można powiedzieć, dość dużo mm, paszy dla tych moich krów. Słomy również jest dość sporo, pewnie też słomę będę częściowo sprzedawał, chyba że zrobię tak, że będę zostawiał tylko i wyłącznie słomę z pszenicy, a tą z pszenżyta będę no, zostawiał na polu, to też zawsze będzie Dla mnie i prościej, i łatwiej przeprowadzić żniwa, no bo zawsze to mm, troszkę mniej tego prasowania będzie po samej pszenicy, a bynajmniej póki jest tak mało krów, no to uważam, że nie ma też sensu zostawiania całej słomy na polach, chociaż no, teoretycznie na normalnym gospodarstwie, gdzie jest hodowla, to raczej zostawia się całość słomy, a nawet jeszcze bywa tak, że się skupuje słomę od innych rolników. No u mnie akurat, jak widzicie, jest tak, że to mi zostaje dużo, dużo więcej słomy i nie ma co z nią zrobić, no ale to już trudno, że tak powiem. Dobra, czyli mamy około siedem i pół tony, no to jest jakieś trzydzieści tysięcy złotych mniej więcej zarobione. Uważam, że nie jest źle. Uważam, że naprawdę zbiory dobre. Szkoda, że to się tylko na tej jednej autosance mi nie zmieści. No trudno się mówi, żyje się dalej. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. No niestety będzie trzeba no, trochę na tą drugą autosankę sypnąć. Ale to może i lepiej. Zawsze to mi będzie po prostu potem łatwiej to wysypać. Chociaż kurde, no widzicie, sto kilo raptem mi tutaj zabrakło. No trudno. Też przez zimę może posiedzę troszkę nad tymi moimi przyczepami. O ile ta już ma drewniane nadstawki, to tutaj z tyłu jakieś tam nadstawki dorobimy, żeby też ona coś tam miała, tej ładowności więcej. Ale to mówię, gdzieś tam dopiero w okolicach zimy się z tym pobawimy, bo na chwilę obecną też nie mam za bardzo czasu. Tutaj pomału wyjedźmy. Też ten wyjazd niełatwy jest niestety. Dobra. Jest ok. Na razie może Forsznita zostawimy gdzieś z tyłu. Ja go sobie tutaj obdmucham, a potem umyjemy go. Także niech on na razie sobie tutaj stoi. A my pędzimy po naszego samika. No i będziemy to wszystko, co tam mamy, wysypywać. Zobaczymy, czy mi się to uda tak fajnie wysypać na jeden przejazd. Zresztą jak my tutaj bolce mamy. Będziemy sypali z tej strony, więc z drugiej strony musimy bolce powyciągać. To jest ogólnie o tyle śmiesznie, że te przyczepy mają z dwóch stron te bolce. Dobra. Tak powinno być. Dobrze, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, siedem i pół tony ponad. Także na spokojnie te trzydzieści tysięcy powinno być, myślę, nasze z tej soi.
Także fajne pieniążki wpadną, myślę. I też, oj, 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 tutaj trochę wolniej, kurczę, wolniej. Także jak mówiłem, to fajne pieniążki powinny wpaść. Myślę, że jak dla nas akurat na plus. No bo jednak też w czerwcu mogą być one potrzebne do zakupu chociażby jakiejś tam działki może po żniwach, czegokolwiek, zobaczymy. I wysyp mamy na tył, lewą, na prawą stronę. Proszę bardzo, sypiemy. No tak trochę to wygląda jak wygląda. Będę musiał podsypać to wszystko potem zetorem. Na jedną kupę gdzieś tam w róg wepchać i powinno być dobrze. Nawet chyba zrobimy inaczej. Mhm. Odczepimy sobie tą przyczepę. Tutaj bolce sobie przerzucimy w niej. O, na tył. A z tą autosanką już sobie odjedziemy. I tamtą przyczepą sobie po prostu cofnę gdzieś tam najmoc-, najbardziej jak tylko się da e, do ściany. I też, żeby mieć troszkę mniej tego przerzucania. O, autosankę sobie tutaj zostawię przy pryzmie, bo i tak niebawem będziemy ją używali właśnie przy burakach. No też mnie tutaj naprawdę martwi mnie odwóz tych buraków, bo samo wykopanie to myślę, że to nie będzie problem. Problemem tu będzie największym odwóz tych buraków, ale myślę, że lepiej lub gorzej, ale sobie poradzimy. Kombajn też już prawie przejrzałem, no tam jeden łańcuch był tylko do wymiany, bo trochę mi się on nie podobał, ale poza tym muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego kombajnu. Naprawdę za parę groszy kupiony, a myślę, że starczy mi w zupełności na te moje pola. Tutaj na low sobie będziemy cofali i myślę, że jakoś tam dojedziemy jak najbardziej pod tą ścianę. O, tak powiedzmy, że będę sypał. Resztę sobie podgarnę po prostu zaraz zetorem i po robocie. No, żniwa zakończone, także dożynki można w końcu zrobić. No, trochę późno ta soja u nas z pola zeszła, no ale też nie ma co ukrywać, że mm, też była ona chyba pewnie późno siana i dlatego tak też było. No, szkoda, że właśnie aż tak późno. Mm, wiadomo, że lepiej by było, jakby to było zebrane szybciej. To już teraz byśmy mogli tam sobie spokojnie obsiać to pole pszenicą. No a tak niestety musimy troszkę jeszcze poczekać, ale to na spokojnie sobie poogarniamy. Z racji, że teraz już nie będę talerzował, bo nie ma na to czasu, wjeżdżam od razu z pługiem, to sobie właśnie samikiem pod pług podjadę.
Zgasimy już go, bo nie ma sensu, żeby on mi tutaj pracował. Weźmiemy sobie właśnie drugiego Zetora, to z kombajnu go odczepimy i pojedziemy sobie szybko, podepchamy tamtą naszą pryzmę. I myślę, że robota na dzisiaj będzie zakończona. No, było jak było, no co mam wam powiedzieć, czasami jest więcej roboty, czasami mniej. No dzisiaj akurat będzie tej roboty troszkę mniej, no ale w kolejnym odcinku orka, być może już jakaś tam uprawa, siewy. No, zobaczymy jeszcze, jak to tutaj wyjdzie. Szkoda, że akurat nie mamy nic do sprzedania jeszcze ze zbóż, no ale tak to niestety i czasami bywa, że troszkę trzeba się z tym wszystkim wstrzymać niestety. No i jest jak jest. Podrzucimy to jak najbardziej w róg. Tutaj wtedy się jeszcze może mi na przykład nawozy zmieszczą. Też może byśmy już zakupili częściowo te nawozy. To potem będzie trochę łatwiej mi to wszystko finansowo ogarnąć. Zobaczymy jeszcze, jak to tutaj wyjdzie. Ale myślę, że mimo wszystko i tak poszło nam to w miarę fajnie i sprawnie. Szybka akcja była dzisiaj akurat, jeżeli chodzi o żniwa, a zarobek, no mogę powiedzieć, że nawet konkretny, no bo dobre pieniążki nam naprawdę wpadły tutaj z tej soi, raczej wpadną, jak ją tylko sprzedamy. Też zobaczę, teraz będę szukał jakiegoś kupca, może sprzedamy częściowo kiszonkę albo chociaż słomę, to tam się jeszcze zobaczy. Chociaż może tą słomę bym sobie zostawił i w przyszłym roku mniej tej słomy prasował. Choć z drugiej strony i tak tych krów nie mam aż tak dużo. Coś tam się wymyśli na ten kolejny dzień, jakąś tam akcję. Chociaż może zrobimy tak, że orkę sobie odpuścimy z tego względu, żeby po prostu e, jej nie robić teraz. Zrobimy ją sobie później, gdzieś tam w okolicach e, grudnia, taką typowo zimową orkę e, po właśnie po burakach cukrowych. Tam będę mógł się na spokojnie na dwa zestawy wbić i sobie podziałać. To też myślę, że to będzie fajne, fajne rozwiązanie, fajna akcja. A na dzisiaj już nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie. Pod tym odcinkiem standardowo proszę Was, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. To mnie najbardziej motywuje do działania. Polecajcie kanał znajomym, wbijajcie na pozostałe odcinki i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!